No i kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Yy, zobaczcie, mamy akumulator Volt Polska V Pro żelowy. Akumulator yy, całkowicie rozładowany. Stał trzy tygodnie na mrozie nieładowany, rozładowany do zera i nieładowany. Yy, I teraz pytanie, czy coś yy, uzyskamy, naprawimy go? Czy da się to naprawić? Czy jednak yy, będzie to yy, akumulator do wyrzucenia, czy, czy nie? Zobaczymy. Mam taki prostowniczek, ładowarka. Tutaj się wybiera dokładnie model akumulatora i wybieramy żel dwanaście wolt. Prądem ładowania będziemy ładować dwa amperki na razie na początek, niziutkim prądzikiem. Yy, to jest osiem i pół wolta w akumulatorach, yy, w tym akumulatorze, także to jest, to już jest yy, akumulator tak jakby uszkodzony. Yy, załączamy ładowanie. Yy, załadujemy go niziutkim, malutkim prądzikiem, będziemy go ładować, aż osiągnie trzynaście i, i coś, dwanaście i sześć spoczynku. Yy, czyli będziemy ładować do czternastu i czterech po malutkim prądem. Zobaczymy, co się da zrobić, a później yy, odstawimy go na jeden dzień, sprawdzimy napięcie, jakie będzie miał. No i załączymy mu jakieś leciutkie obciążenie z dziesięć dwadzieścia watów i zobaczymy, ile nam wytrzyma później. Także przeprowadzamy, zaczynamy przeprowadzać testy odzyskania akumulatora i sprawdzimy, czy da się to zrobić, czy, czy się nie da i czy coś z tego jeszcze tutaj będzie. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, hej!